People ask me why I never find a place to stop and settle down, down, down.
Cześć, drogi przyjacielu. Patrick Hernandez urodził się we Francji 6 kwietnia 1949 roku, ale jak sugeruje jego nazwisko, ma hiszpańskie korzenie. Jego ojciec był hiszpańskim gitarzystą, a matka włosko-austriacką piosenkarką, więc świat sztuki i muzyki płynął w żyłach Patrick. Od najmłodszych lat wiedział, że chce być piosenkarzem. W swojej młodości był członkiem kilku mniejszych grup muzycznych w Paryżu, obok swojego przyjaciela i muzyka, aranżera Herbiego. Stworzyli umiarkowanie udane duety, otwierając koncerty dla znanych francuskich osobistości, takich jak Laurence Bowles i Francis Cabrel. Na początku 1978 roku, w wieku 29 lat, Patrick napisał piosenkę, która przyniosła mu sławę i międzynarodowe uznanie. Była to bardzo osobista deklaracja wolności zatytułowana Born to be Alive, przetłumaczona z oryginalnego francuskiego Né pour être vivant. W kilku wersach piosenkarz wyraził, że wszyscy jesteśmy urodzeni, by żyć i cieszyć się życiem, a on nie chciał komplikować swojego istnienia, podążając za społecznymi konwencjami narzuconymi przez innych. Patrick przedstawił swoją piosenkę różnym producentom, ale wszyscy ją odrzucili, twierdząc, że nigdy nie odniesie sukcesu. Jednak w swojej dążeniu Hernandez spotkał producenta Jean-Claude'a Valli, który uwierzył w potencjał piosenki. Przeprowadzili się do Belgii, gdzie pracowali nad kilkoma utworami, aby wydać pierwszy solowy album Patrick w studiu w mieście Waterloo. Doprowadzili do perfekcji i nagrali ostateczną wersję piosenki, która teraz nosiła tytuł World Tour Via Live. W listopadzie 1978 roku piosenka została wydana jako singiel, a jej sukces eksplodował. W ciągu mniej niż 2 miesięcy Patrick otrzymał swoją pierwszą złotą płytę za sprzedaż 50 tysięcy egzemplarzy. Sukces szybko rozprzestrzenił się w całej Europie i na całym świecie. Pod koniec 1979 roku piosenka zdobyła 52 złote i platynowe płyty, a jej sprzedaż przekroczyła 25 milionów egzemplarzy. Pomimo spadku popularności muzyki disco, w tym czasie zaraźliwy i chwytliwy rytm piosenki oraz jej proste, a jednocześnie głębokie teksty rezonowały z publicznością.
Niosła ze sobą przesłanie, że powinniśmy wykorzystywać czas i żyć pełnią życia. Po ogromnym sukcesie w Europie Patrick przygotowywał się do trasy w Stanach Zjednoczonych. Podczas przesłuchań w Nowym Jorku, gdzie wybierał tancerzy do towarzyszenia mu, wśród wybranych znalazła się młoda kobieta o imieniu Louise Veronica Chon. Kilka lat później zyskała światową sławę pod swoim artystycznym nazwiskiem Madonna. Madonna dołączyła do Patrick w trasie i wystąpiła także w jednym z promocyjnych teledysków do piosenki Destined to Exist. W teledysku do Born to be Alive widzimy młodą Madonnę z krótkimi, ciemnymi włosami, ubraną w fioletowe spodnie i niebieską koszulę. Wyróżniała się spośród innych tancerzy ze względu na swój wyjątkowy talent, co sprawiło, że produkcja umieściła ją na pierwszym planie. Ta decyzja pozwoliła jej zabłysnąć obok piosenkarza Patricka Hernandez. W tamtym czasie Madonna nie miała planów, by zostać piosenkarką. Koncentrowała się wyłącznie na byciu tancerką. Jej zespół, a szczególnie przyjaciel Jean-Claude Pellerin, który ją wybrał, wierzył, że ma do zaoferowania znacznie więcej. Po trasie zabrali ją do Francji z zamiarem nagrania kilku piosenek. Madonna przybyła do Paryża pod koniec 1979 roku i chociaż została na kilka miesięcy, projekt nie rozwinął się. Jednak, jak już wiemy, jej przeskok z tańca na śpiew uczynił ją światową gwiazdą. Czy znałeś tę fascynującą anegdotę o Madonnie? Z powodu ogromnego sukcesu piosenki i faktu, że Patrick był zarówno jej wykonawcą, jak i autorem, zyski zaczęły napływać. Po wydaniu kilku kolejnych albumów Hernandez postanowił żyć esencją swojej własnej piosenki i wycofał się ze sceny. Spokojnie cieszył się zyskami ze swojego monumentalnego hitu. Patrick sporadycznie pojawiał się w programach telewizyjnych, czasami śpiewając swoją piosenkę na różnych wydarzeniach. Nigdy nie martwił się o powrót na szczyt list przebojów. Nagrał kilka piosenek tu i tam jako hobby, co było krytykowane przez niektórych, ale chwalone przez innych. Co sądzisz o wczesnej emeryturze Patrick, by prowadzić spokojne życie? Patrick Hernandez to niewątpliwie jeden hitowy cud, ale wyróżnia się wśród wielu innych wykonawców, którzy również mieli tylko jeden hit. Jego piosenka stała się tak niezwykle popularna przez lata, że nawet teraz, ponad 4 dekady po jej wydaniu, wciąż generuje znaczne dochody dla jej autora. W wywiadzie z 2017 rokiem dla francuskiego magazynu Gala Patrick Hernandez stwierdził: kiedy budzę się rano, nie martwię się szczególnie o swoją przyszłość, ponieważ wiem, że zarobię między 80 a 500 dolarów dziennie za napisanie i nagranie tej piosenki.
Dodał, że ta kwota może być jeszcze wyższa, gdy utwór jest używany przez dużą markę w reklamie. Utrzymujący się sukces Born to Be Alive zapewnił Patrickowi Hernandezowi stały dochód, utrwalając jego miejsce w historii muzyki. Coś podobnego zdarza się często. Od momentu wydania piosenka była używana w różnych kontekstach, w tym w sportach, programach ćwiczeniowych i wielu innych tematach. Na przykład w Hiszpanii telewizja Española wybrała tę piosenkę jako motyw dla swoich programów kolarskich, a była tak popularna, że ludzie tańczyli do niej w dyskotekach, naśladując ruchy pedałowania. Piosenka była coverowana przez wielu artystów, w tym Sabrinę Salerno, piękną dziewczynę z hitu Boys, Boys, Boys oraz grupę Disco Kings. DJs na całym świecie wciąż tworzą nowe remiksy piosenki, a nawet powstała osobliwa hiszpańska wersja zatytułowana Mea Benador, wykonywana przez hiszpańską grupę Los Nikis. Jeśli chcesz jej słuchać, zamieściliśmy link w pierwszym komentarzu tego wideo. Cóż, przyjaciele, to był hołd dla Patrick Hernandez i jego wspaniałej piosenki Born to be Alive. Zostawcie nam komentarz, dzieląc się swoimi przemyśleniami na temat tego klasyka i dajcie znać, o kim chcielibyście, abyśmy porozmawiali w przyszłych odcinkach. Proszę, subskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia wkrótce w kolejnym wideo.
People ask me why I never find a place to stop and settle down, down, down.